Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was na małą aktualizację z budowy. Jak nas obserwujecie na Instagramie, do czego bardzo zachęcam, tutaj Wam wrzucam nazwę, to już pewnie wiecie, że mamy gładzie skończone, wszystko jest już gotowe, pozostało nam jeszcze ogarnąć sufity w garażu. I w garażu musimy zrobić nie dość, że stelaż, ponieważ tam są tylko haki, no to jeszcze przykręcić płyty, ale w całym domu sufity i ściany są już skończone. My już zamówiliśmy grunty, farby na te sufity białe. Zamówiliśmy też próbki farb, które na pewno pokażemy i myślę, że zrobię z tego osobny odcinek, ponieważ uważam, że to jest istotne, żeby takie próbki farb sobie zamówić, bo te wzorniki, które są w sklepach, są totalnie nieadekwatne. Też bardzo, bardzo dużo zależy od barwy oświetlenia i o tym dzisiaj też krótko, ponieważ barwa oświetlenia ma bardzo, bardzo duże znaczenie, jak będzie ta farba ostatecznie wyglądać. To, z czym jeszcze walczyliśmy i z czym mieliśmy problem, no to była niestety wilgoć, ponieważ zaczęliśmy grzanie. To grzanie było w sumie w różnych temperaturach. Raz tutaj było dziewiętnaście stopni, później troszeczkę zwiększyliśmy, że było dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Teraz mamy temperaturę, już Wam dokładnie pokazuję, dokładnie dwadzieścia stopni i jeśli chodzi o wilgotność, to jest to sześćdziesiąt jeden procent. I tu jeszcze jest pokazana <laughs> smutna minka na tym wyświetlaczu, natomiast no to już jest dla nas duży sukces, bo pokazywałam Wam, że tutaj ta wilgotność była nawet w granicach osiemdziesięciu procent, co jest ogromną ilością i no nie powinno tak być. Ja tu stąpam po paczkach, bo jesteśmy paczkami zawaleni, ciągle coś do nas przychodzi, ale to Wam będę sukcesywnie pokazywać w kolejnych odcinkach. Musimy zabrać się też za wywożenie śmieci. Jak widzicie, tutaj też przyjechały do nas lustra. Są już przepięknie zamontowane. Zaraz może Wam co nieco pokażę. No i jeśli chodzi o osuszanie powietrza, to używaliśmy sobie między innymi takiego osuszacza i on nam pomógł bardzo, bardzo dużo, z tego względu, że wcześniej mieliśmy taki osuszacz tylko domowy, który trzeba było często opróżniać, który dosyć długo zbierał tą wodę. No a ten tak naprawdę o wiele, wiele szybciej sobie z tym radził. No i go można gdzieś tutaj otworzyć, o tutaj. I w środku jest pojemnik, który zbiera wodę i tą wodę zbiera bardzo, bardzo szybko. Ostatnio też pomyłyśmy z moją siostrą okna, żeby te No, w zasadzie nie całe okna, tylko same te listwy, te boki okien, żeby było się do czego przykleić podczas gruntowania i malowania. Miejscami, tak jak tutaj, są jakieś nierówności przy oknach, ale to nasz wykonawca, jak wszystko zagruntujemy, to przyjdzie, porobi zaprawki, popoprawia jakieś ewentualne ubytki, tak jak na przykład też tutaj. Generalnie całe ściany są idealnie zrobione, tylko właśnie przy tych oknach miejscami nie wygląda to fajnie, ale to mm, będzie poprawione i będzie elegancko. Pomieszczenia zrobiły się teraz naprawdę przytulne i zrobiło się domowo. Myślę, że jak pomalujemy i położymy podłogi, to już chyba przestaniemy mówić budowa, tylko dom. A w ogóle to dajcie znać w komentarzach, od kiedy na swoją budowę zaczęliście mówić dom, bo bardzo mnie to ciekawi. Czy było to po przeprowadzce, czy było to przed przeprowadzką, jak już na przykład pomalowaliście ściany albo, nie wiem, mieliście kuchnię, łazienkę. Dajcie znać. To, co mogę Wam już teraz pokazać, ponieważ dotarła do nas umywalka. No i myślę, że to jest dosyć ciekawy temat. Takie już elementy wnętrzarskie u nas się zaczynają. Bardzo e, stara marka, w sensie bardzo długo jest na rynku, jest e, no, bardzo chwalona i bardzo popularna wśród mm, jakichś takich projektantów wnętrz i tak dalej. E, Nam się bardzo spodobał design i też to, że jest ona matowa. Można ją sobie wybrać w dwóch rodzajach wykończenia. My wybraliśmy właśnie w kolorze białym, w wersji wykończeniowej matowej, z tym, że jest to powłoka łatwa do czyszczenia. Ona ma, ona jest w dotyku taka bardziej satynowa, absolutnie nie jest tępa, taka całkowicie matowa, tylko jest właśnie taka bardziej satynowa, a wygląda jak mat. Do tego mamy biały korek. Ja jestem fanką korków w kolorze ceramiki, tak jak na przykład mamy w toalecie beżową umywalkę, to korek też jest beżowy, wannę też mamy z białym korkiem, to tutaj nie mogło być inaczej i też jest biały korek. Jeśli chodzi o sam kształt, to no wiadomo, że jest to kwestia gustu. Jest ona bardziej w kształcie owalnym, żadnych kanciastych rantów tutaj nie ma, więc problemu ze sprzątaniem też nie powinno być. I jeśli ktoś będzie zainteresowany, to jest to model Colaro. W międzyczasie powoli działam z podłączaniem elektryki. Trochę jest to wyższa szkoła jazdy, ponieważ my mamy te włączniki inteligentne z Simona, Simona Go i troszeczkę podłączenie się różni od takich standardowych, ponieważ do tych modułów trzeba osobno doprowadzić zasilanie. Poza taką lampką, która będzie świecić z boku lustra, mamy też zwykłe gniazdko i E, taki kabel od rekuperacji, o którym Wam opowiem w innym odcinku. Na razie działamy w obrębie łazienek, bo tylko tutaj mamy skończone ściany, a resztę ścian będziemy musieli jeszcze wykończyć gruntem, farbami i czym tam sobie wymyślimy. Szczerze mówiąc, już nie mogę się tego doczekać, nie tylko ze względu na to, że po prostu te ściany będą ładne i skończone, ale też ze względu na to, że będziemy właśnie mogli popodłączać całą elektrykę i przede wszystkim nasze rolety, ponieważ one tak naprawdę od montażu okien nigdy nie były spuszczane na dół i nigdy nie sprawdzaliśmy dokładnie, czy one działają, czy wszystko z nimi jest w porządku, czy z silnikami jest spoko, także na to bardzo, bardzo czekam. W kwestii tego oświetlenia bardzo zastanawiam się, jakie oświetlenie, a w zasadzie jaką barwę oświetlenia zastosować u nas w domu. I z tego, co zdążyłam gdzieś tam doczytać w internecie, no to jest to kwestia indywidualna, kto co woli. Jakby nie bez przyczyny też troszeczkę działa nasze naturalne światło dzienne. Nie bez przyczyny rano to światło jest takie no, neutralne, jasne, a wieczorem bardziej ciepłe, no bo jest zachód słońca, ponieważ to właśnie ciepłe światło sprawia, że czujemy się bardziej przytulnie, jesteśmy bardziej senni i światło daje nam sygnał, że jest już koniec dnia i pora spać, a to poranne światło jest jednak takie pobudzające i sprawiające, że chce nam się żyć. I też między innymi do tego powinniśmy dostosować sobie oświetlenie, barwę oświetlenia w naszym domu, czyli w takich pomieszczeniach jak sypialnia czy salon, jakiś pokój rekreacyjno-wypoczynkowy, to tam powinniśmy zastosować takie oświetlenie neutralne w stronę ciepłego albo ciepłe, a takie pomieszczenia jak na przykład łazienka czy kuchnia, gdzie robimy coś, co, co wymaga od nas, nie wiem, jakiejś uwagi albo gdzie się uczymy, czyli jakieś biuro, to tam myślę, że warto zastosować takie oświetlenie bardziej neutralne. W stronę zimnego ja osobiście bym nie szła, bo po prostu wolę takie pomieszczenia bardziej przytulne. Teraz właśnie to światło, które mnie oświetla, ono ma bodajże trzy tysiące kelwinów, czyli idzie w stronę ciepłego, ale nie jest to takie na maksa ciepłe oświetlenie, jak na przykład dwa i pół tysiąca kelwinów albo jeszcze mniej. U nas najwięcej będzie to cztery tysiące kelwinów i to jest barwa naturalna, neutralna. I to oświetlenie chciałabym zastosować w takich pomieszczeniach jak pralnia, kuchnia, łazienka, być może biuro, tutaj jeszcze zobaczymy. W salonie, w sypialni na pewno będzie to oświetlenie ciepłe, a jeśli chodzi o łazienkę, to myślałam, żeby na przykład to oświetlenie troszeczkę pomieszać, czyli to takie górne, sufitowe dać jako neutralne, kiedy będziemy chcieli przykładowo wyszykować się w łazience, A to takie zwisające, będziemy mieli dwie zwisające lampy po bokach lustra, to tam chciałabym, żeby dać na przykład ciepłe albo bardzo ciepłe, czyli trzy tysiące albo nawet dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca kelwinów, żeby to oświetlenie było ciepłe, klimatyczne i żeby na przykład podczas kąpieli zapalić sobie tylko te dw-, te dwie zwisające lampy i zgasić te górne. Myślę, że to będzie super efekt. Możemy sobie porównać mniej więcej to oświetlenie. To myślę, że jest takie zimne oświetlenie, pewnie w granicach pięciu tysięcy, a to w salonie to jest właśnie takie neutralne w stronę ciepłego. E, ta żarówka ma chyba trzy tysiące, e, kelwinów i myślę, że ona jest idealna do salonu. Ja jak tutaj jestem przy tej żarówce, to bardzo dobrze się czuję w takim oświetleniu. Ona delikatnie, e, ociepla koro-, kolor ścian, tak jak możecie nawet zobaczyć. E, a tutaj przy tej lampie no, widać ewidentnie, że, e, te ściany i sufit są bardzo zimne, wręcz niebieskie. Więc, e, jeśli wybieracie farby i kolor, to skupcie się bardzo na tym, jakie oświetlenie zastosujecie. Niby niektóre zasady mówią, że nie powinno się mieszać oświetlenia, natomiast ja uważam, że nie jest to jakiś wielki błąd. Na suficie zastosować sobie lampę o neutralnej barwie, a gdzieś w rogu jakąś lampkę czy cokolwiek takiego dać właśnie ciepłą, e, klimatyczną. Zazwyczaj nie używamy wszystkich lamp naraz, więc ja uważam, że wręcz trzeba mieszać barwę oświetlenia. Nawet teraz w odbiciu okna możecie zobaczyć, jaką to ma kolosalną różnicę dla odbioru takiego, e, pomieszczenia. Nie wiem, czy mnie widzicie tutaj w odbiciu, mm, okna, ale właśnie tu, gdzie stoję, to wydaje się to pomieszczenie takie, mm, dyskotekowe, bardziej jakieś lekarskie albo coś takiego, a tutaj przy tej lampie żarówce zwisającej widać, że to jest takie, e, domowe wnętrze, jakieś takie klimatyczne. No nie wiem, ja tak uważam, dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Mamy też zamontowane lustra, ale więcej pokażę Wam w osobnym odcinku, bo dzisiaj one i tak nie będą wyglądały fajnie, bo nie mamy żadnego oświetlenia, nie ma światła dziennego, więc, y, no one nie będą wyglądać fajnie i nie pokażę Wam, e, ich w całej okazałości, więc to w następnym odcinku, a dzisiaj się tylko nagrywam w odbiciu, żeby pokazać, że do nas, e, dojechały. My lustra, e, mamy ze sklepu At Home, są bardzo fajnej jakości, ale to, tak jak mówię, pokażę Wam je w następnym odcinku. E, Myślę, że warto subskrybować kanał, żeby nie ominąć, bo jedno lustro będzie w takim bardzo nietypowym kształcie, mm, który jest chyba teraz rzadko spotykany we wnętrzach, więc śledźcie nas na bieżąco, żeby nie ominąć. A z takich dodatkowych rzeczy to powiem Wam jeszcze fajną rzecz, że ostatnio dowiedzieliśmy się, że do naszej wioski zostanie, e, doprowadzona, zrobiona ścieżka rowerowa, więc jak się przeprowadzimy, to będziemy już mogli sobie pełnoprawnie śmigać rowerkiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!